Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich przybyłych Państwa. Witam Panie Burmistrzu. Szanowni Państwo, w dniu dzisiejszym otrzymałem informację, iż niestety w związku z nieobecnością pana przewodniczącego Dariusza Kaźmierczaka wyznaczył pan przewodniczący do prowadzenia obrad dzisiejszej sesji wiceprzewodniczącego pana Sławomira Rysia. Natomiast o czternastej pięćdziesiąt pięć odebrałem informację od pana wiceprzewodniczącego, że niestety jest poza Żninem i nie będzie mógł uczestniczyć w dzisiejszej sesji. Dziękuję.
Jeżeli no, sesji nie ma, tak, szanowni Państwo, szanowni zebrani Państwo na y, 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 szanowni Państwo zebrani tutaj jako widzowie, y, skandal, skandal i jeszcze raz skandal. Gmina Żnin jest w rękach ludzi nieodpowiedzialnych, którzy narażają budżet gminy Żnin i budżet jednostek podległych, które są, no przecież wymagają korekt budżetu. Jest to niemożliwe do zrealizowania. Nic więcej. Przepraszamy. Ci, którzy są, chcieli uczestniczyć w sesji, jak widzą Państwo, ta strona jest pusta. To nie jest przypadek, że nagle się coś komuś wydarzyło. Dziewięciu radnych nie miało dzisiaj ochoty przyjść i zadbać o gminę Żnin. Dzięki.
To nie pierwszy raz się zdarzyło, proszę Państwa. To jest bodajże chyba trzynasta czy czternasta sesja. Niestety, ale nie miał kto poprowadzić. Pan Kurek chyba bodajże siedem razy, dzisiaj jak się okazuje pan Ryś drugie siedem razy. Przewodniczący ma to głęboko w nosie za przeproszeniem. I widzicie Państwo, tak praca rady wygląda. I następnie te pozostałe osiem osób, które tam powinno dzisiaj siedzieć, nie ma. Czyli to była ustawka już wcześniejsza, bo nie powiecie mi Państwo, że za pięć minut godzina piętnasta, jak się dowiadują, że nie ma kto poprowadzić, nie ma żadnej osoby. Tak to wygląda, no niestety. Mają w nosie, mają w nosie firmy, którym naprawdę trzeba dokapitalizować. Jesteśmy za tym, no ale niestety nie ma kto poprowadzić. Dziękujemy Państwu za przybycie.
No nie ma... I tak to nie, nie jest transmitowane, przepraszam, że tak tyłem, ale to jest takie moje miejsce, że miałem na oku pewną osobę. To nie jest, to nie jest przypadek, to jest kolejny raz, nie tylko sprawa W I K u jest przedmiotem, nazwijmy to terroryzmu samorządowego, ja tak to nazwałem i będę to tak nazy- nazywał, bo jeżeli ktoś ma żądania, które pachną albo śmierdzą prywatą, to nie, niestety, no ale inaczej tego nazwać nie można. Jest szantaż nie, bo nie, bo mi się widzi inaczej i ja będę wam narzucał moje zdanie, opinię. Nikt się nie liczy, ja Dariusz, jak ja Cezar.